O probiotykach pewnie słyszał każdy z Was. Bardzo dużo mówi się o tym, żeby przy antybiotykoterapii czy generalnie przy problemach z przewodem pokarmowym, z jelitami stosować czy też jeść produkty zawierające probiotyki. Ale czym są probiotyki i jak działają na nasz organizm? O tym opowiem Wam krótko w dzisiejszym odcinku, na który już serdecznie zapraszam. Zaczynamy! Probiotyki to mikroorganizmy, które są żywe i które wprowadzamy do naszego organizmu, konsumując odpowiednią żywność, czy też stosując odpowiednie preparaty lecznicze, tak żeby te mikroorganizmy dotarły do naszych jelit i tam się osiadły. FAO-WHO definiuje właśnie w ten sposób probiotyki, czyli właśnie muszą być to żywe drobnoustroje, które mają potencjalne prozdrowotne działanie na nasz organizm. Probiotyki naturalnie występują w naszym przewodzie pokarmowym, natomiast ich ilość oraz to, jakie rodzaje tych probiotyków występują, jest bardzo zmienne osobniczo. I tutaj nawet nasza dieta, stres czy styl taki codziennego życia bardzo mocno warunkuje to, których bakterii w jelitach mamy więcej, a których mniej. Żeby zachować balans i odpowiednio jelita pracowały, musimy mieć odpowiednią liczbę tych właśnie dobrych bakterii probiotycznych w naszym przewodzie pokarmowym. Jakie to są bakterie? Głównie z rodzaju Lactobacillus i tutaj bardzo dużo właśnie preparatów czy też produktów spożywczych jest wzbogacanych w tego typu bakterie jako bakterie probiotyczne, ale są również drożdże Saccharomyces, które też mają działanie probiotyczne. Ważne jest jednak to, że bakterie bardzo często polecane są w antybiotykoterapii, czyli takie działanie osłonowe na nasze jelita, żebyśmy nie mieli biegunek i innych dolegliwości takich nieprzyjemnych z przewodu pokarmowego płynących właśnie gdy stosujemy antybiotyki. Antybiotyki mają za zadanie wyeliminować patogeny, bakterie, które są chorobotwórcze z naszego przewodu pokarmowego i naszego organizmu. Natomiast musimy o tym pamiętać, że one nie są obojętne również dla tych dobrych bakterii, które są w naszym przewodzie pokarmowym. Zatem jeżeli chcecie stosować bakterie probiotyczne jako te osłonowe preparaty w antybiotykoterapii, to pamiętajcie, żeby nigdy nie łączyć tego probiotycznego preparatu razem z antybiotykiem. Musi być pewien odstęp czasu, około 2 godzin pomiędzy zastosowaniem antybiotyku a tym probiotykiem bakteryjnym. Natomiast jeżeli będziecie stosować drożdżowe probiotyki, które nie są podatne na działanie antybiotyku, to bez problemu możecie stosować je łącznie z antybiotykami, które w chorobie macie zapisane przez lekarza. Bakterie probiotyczne występują w żywności i tutaj wiele bakterii probiotycznych jest z rodzaju fermentacji mlekowej, bakterii fermentacji mlekowej, natomiast nie wszystkie bakterie fermentacji mlekowej mają właściwości probiotyczne.
Jeżeli weźmiecie opakowanie jogurtu, kefiru czy innych mlecznych napojów fermentowanych, zobaczycie na opakowaniu informację, że zawiera żywe kultury bakterii. Nie oznacza to jednak, że te bakterie, które są tam obecne, są bakteriami probiotycznymi. One również mają korzystny wpływ na nasz przewód pokarmowy, natomiast nie mają udokumentowanych prozdrowotnych właściwości w badaniach naukowych. I to jest właśnie kluczowe, żeby bakterie, czy generalnie drobnoustroje, bo jak wspomniałem, są również drożdże, uznać za probiotyczne, muszą one spełniać wiele stawianych naukowo wymagań co do tego, jak mają się zachowywać w naszym organizmie. Muszą przede wszystkim być odporne na działanie kwasu solnego, czyli kwasów żołądkowych w naszym przewodzie pokarmowym, ale również muszą osiedlać się w naszych jelitach, bo to właśnie tam zaczyna się ich praca. Jeżeli dotrą do jelit, to tam zasiedlając jelita, namnażając się i rozwijając tą właśnie kulturę korzystnych drobnoustrojów, zapobiegają wnikaniu do naszego organizmu różnych patogennych drobnoustrojów, które z pożywieniem również możemy spożywać. Mają również taką zdolność wypierania wręcz nawet tych patogenów z naszego przewodu pokarmowego, czyli nawet jeżeli już tam będą obecne bakterie, które potencjalnie mogą nam szkodzić, to intensywny wzrost probiotyków będzie powodował to, że będą te niekorzystne bakterie wypierane z naszych jelit. Co nam dają probiotyki? W jaki sposób pomagają funkcjonować naszemu organizmowi? Bakterie probiotyczne, drobnoustroje probiotyczne, jak również cała mikroflora, ta korzystna mikroflora jelitowa, pomaga nam trawić pokarmy. Bardzo dużo enzymów, które my naturalnie nie wydzielamy, nie produkujemy, właśnie są produkowane przez bakterie probiotyczne. Co za tym idzie, pokarm, który trafia do naszego przewodu pokarmowego, jest lepiej trawiony. Mają również działanie immunomodulujące, czyli poprawiają funkcjonowanie naszego organizmu również pod kątem odporności. Jeżeli mamy problemy z jelitami, chociażby biegunki czy jakieś inne dolegliwości związane z zatruciem pokarmowym, to bakterie probiotyczne będą korzystne, bo właśnie będą niwelowały te negatywne skutki patogenów, które wprowadziliśmy do naszego organizmu. Również regulują pracę jelit, tak generalnie regulują pracę jelit, czyli perystaltyka jelit jest wyregulowana, produkcja kału, masy kałowej przebiega bardziej sprawnie i pasaż tej masy kałowej również przebiega sprawnie, więc nic nam nie zalega, nie fermentuje i nie psuje się w naszych jelitach, a trzeba pamiętać, że nasze zdrowie zaczyna się od jelit. Badania naukowe pokazują, że stosowanie bakterii probiotycznych, zarówno tych z pokarmu, jak i tych w preparatach leczniczych, które można kupić w aptece, może mieć również korzystny wpływ w wielu różnych chorobach przewodu pokarmowego, chociażby zespół nieswoistych zapaleń jelit, czyli choroba Leśniowskiego Crohna, wrzodziejące zapalenie jelita grubego, ale również probiotyki są stosowane nawet zewnętrznie, czyli poprawiają kondycję skóry, są dostępne również w kremach. W niektórych kremach możecie spotkać bakterie probiotyczne.
Bardzo kluczową rolę odgrywają również w infekcjach, czy właściwie zapobieganiu infekcji układu moczowego u kobiet. Tutaj probiotyki również są dość kluczowe i w wielu preparatach, nawet do higieny intymnej, mogą się one znajdować. Jak zatem wybrać bakterie probiotyczne czy preparaty probiotyczne tak, żeby można je było włączyć do naszej diety? Warto zwrócić uwagę na etykiety, bo nie wszystkie, jak wspomniałem, bakterie fermentacji mlekowej mają te właściwości udokumentowane naukowo właściwości probiotyczne. Zatem w tych informacjach, jakie bakterie są w tych preparatach czy produktach spożywczych, musicie szukać informacji konkretnych, czyli jaki szczep konkretnie bakterii, czy konkretnie jakie drożdże są wykorzystywane w tym właśnie produkcie spożywczym, czy też może w preparacie leczniczym. I tutaj bardzo dużo też odgrywa rolę liczebność tych drobnoustrojów. Ich naprawdę musi być dość dużo, 10 do 6 jednostek tworzących kolonię na gram produktu. Tutaj tyle to jest właśnie wymaganie, żeby uznać produkt za probiotyczny. W preparatach leczniczych nie ma na dobrą sprawę informacji i wymagań, ile powinno być tych drobnoustrojów aż tak precyzyjnie, natomiast jest pewne minimum, które, no żeby w ogóle te drobnoustroje w naszym organizmie zostały, musi być spełnione. One muszą być żywe, to też jest bardzo istotne, więc nawet jeżeli będziecie mieli przeterminowane preparaty probiotyczne, które chcecie stosować, to one już niekoniecznie muszą spełniać tą rolę prozdrowotną, bo pamiętajcie, że termin przydatności, tej bezwzględnej przydatności do spożycia gwarantuje nam to, że ten preparat będzie w 100% bezpieczny, ale również skuteczny. To tyle. Jeżeli chcecie wiedzieć więcej o probiotykach, zadajcie pytania, udostępnijcie ten film swoim znajomym, podzielmy się tą informacją wśród znajomych i do zobaczenia w kolejnym odcinku.